Zapraszam Cię do procesu transformacji energii. Zadbaj o to, aby nikt nie przeszkodził Ci w trakcie tej techniki. Znajdź ustronne miejsce, włącz tryb samolotowy, poinformuj bliskich, że teraz jest czas dla Ciebie i prosisz, aby nie wchodzili do przestrzeni, w której jesteś. Na początku przygotuj dodatkowe miejsce oprócz tego, na którym siedzisz. Może to być druga poduszka, krzesło, miejsce na sofie. Teraz proszę, powoli zamknij oczy i pobujaj się z jednego pośladka na drugi. Poruszaj palcami stóp, poruszaj barkami. Skoncentruj się teraz na oddechu i prowadź go świadomie do brzucha. Połóż dłonie na brzuchu, żeby czuć, jak się unosi i jak opada. W trakcie oddechu poczuj, jak wpływa do ciebie powietrze i przy wydechu wymiata fizyczne, mentalne i emocjonalne napięcie. Teraz weź mocny wdech, zatrzymaj, wydech z dźwiękiem, pauza, wdech, zatrzymaj, wydech z dźwiękiem, pauza, wdech, zatrzymaj, wydech z dźwiękiem. Skoncentruj teraz swoją uwagę na swojej motywacji. Świadomie wywołaj w sobie pragnienie odpuszczenia cierpienia, blokad, wstydu, żalu, tego wszystkiego, co cię nie wspiera. Ważne jest, abyś przyszła do tej praktyki z pragnieniem wzniesienia swoich wibracji. Czy wiesz, z jaką trudnością chcesz pracować? Jeśli tak, przywołaj ją i związane z nią emocje. Możesz to zrobić poprzez wspomnienie tych sytuacji, których dotyczy.
Może jest to toksyczny schemat, szkodliwy nawyk, kłopotliwa relacja, trudne wspomnienie. Jakie wydarzenie ostatnio wywołało w tobie reakcję emocjonalną? Co ostatnio wybiło cię z uczucia równowagi wewnętrznej? Jeśli nie masz sprecyzowanej intencji, przeskanuj teraz swoje ciało. Najlepiej wybierz pierwszą myśl, pierwsze uczucie w ciele, które cię woła. Gdzie w twoim ciele znajduje się to uczucie? Dotknij tego miejsca i skup na tym uczuciu całą swoją uwagę. Nie opisuj go teraz, nie myśl o nim, tylko czuj, tylko obserwuj. Niczego więcej z nim nie rób. Zobacz, jak przepływa energia w twoim ciele. Obserwuj, jak neurony przekazują impuls. Bądź otwarta na to doświadczenie. Skup się na fizycznych doznaniach. Obejrzyj teraz dokładnie to uczucie. Jaki ma kolor? Jaki ma kształt? Jaką ma strukturę? Jaką temperaturę? Czy wydaje jakieś dźwięki? Jak pachnie? Opisz je obrazowo jak małemu dziecku. Możesz zrobić to na głos. Teraz proszę, nadaj temu osobową formę. Niech z tych wrażeń zamieni się w żywą istotę. Cokolwiek się pokaże, nie ingeruj w to. Nie zmieniaj jej formy. Nie staraj się kontrolować tego, jak wygląda. Pozwól, aby obraz wyłonił się z twojej podświadomości. Od teraz to, co widzisz, nazywamy twoim duchem przewodnikiem, duchem prowadzącym do samopoznania, czyli demonem.
Opisz proszę teraz demona. Jaką ma wielkość? Czy ma ręce i nogi? Jak wygląda? Jakie ma oczy? Jakiego jest koloru? Jak wygląda powierzchnia jego ciała? Czy można określić jego wiek? Czy ma płeć? W jakim stanie emocjonalnym jest? Uważnie mu się przyjrzyj i opisz go. Możesz zrobić to na głos. Teraz zadaj mu te trzy pytania. Powtarzaj za mną. Czego ode mnie chcesz? Czego ode mnie potrzebujesz? Jak będziesz się czuł, gdy dostaniesz to, czego potrzebujesz? Wciąż z zamkniętymi oczami usiądź w miejscu, w którym widziałaś demona i daj sobie chwilę na to, by się nim poczuć. Stań się tą energią. Zobacz, że naprzeciwko masz siebie i nie jesteś już w swoim ciele. Jesteś tym demonem. Przywyknij do tego stanu. Odpowiedz teraz na pytanie. Chcę od ciebie. Potrzebuję od ciebie. Gdy dostanę to, czego potrzebuję, będę czuł. Teraz wciąż z zamkniętymi oczami wróć na swoje miejsce. Weź głęboki wdech do brzucha. Przytrzymaj chwilę i wypuść z dźwiękiem. Załóż ręce za kark i przy zamkniętych oczach kieruj swój wzrok mocno na jeden łokieć i trzymaj tak dłuższą chwilę. Możesz ziewnąć, zakasłać, przełknąć ślinę, zaśmiać się. Teraz zmień stronę. Mocno skieruj wzrok na drugi łokieć i przytrzymaj tak przez chwilę.
Teraz daj sobie czas, aby poczuć się znów sobą. Znów jesteś dorosłą, świadomą osobą. Zobacz znów przed oczami demona, który siedzi naprzeciwko ciebie. Pobądź chwilę w tym stanie. Teraz użyj swojej wyobraźni i zwizualizuj, jak twoja świadomość oddziela się od twojego ciała. Stajesz się jasnym światłem, rozświetloną mgłą. Jesteś czystą świadomością i wychodzisz przez czubek swojej głowy. Kiedy wydostajesz się z ciała, przebywasz w innym wymiarze. Być może dołączasz właśnie do grona swoich przewodników, do bóstw, które się tobą opiekują. Widzisz z góry swoje ciało, a ono roztapia się w słodki, niekończący się nektar z uczucia, które jest rzeczywistym pragnieniem demona. Twoja istota, ty jesteś bezpieczna i nienaruszona. Jesteś zaopiekowana przez swoich przewodników, którzy czuwają razem z tobą nad całym procesem transformacji. Teraz zaproś demona, aby nasycił się tym uczuciem. Zobacz, w jaki sposób demon wchłania to, czym stało się twoje ciało i nasyca się. Te zasoby są niewyczerpane. Twoje ciało czerpie to uczucie ze źródła. Pobądź w tym stanie, aż demon się nasyci. Obserwuj, jak przepełnia się tym uczuciem i jak zmienia swój kształt i to, kim jest. Staje się właśnie twoim sprzymierzeńcem.
I z wdzięcznością odsuwa się nieznacznie, umożliwiając Ci bezpieczne zejście z powrotem. Zobacz teraz, jak Twoja świadomość schodzi z powrotem do tego nektaru i nadaje mu znów właściwą formę. Twoje ciało znów przybiera swój kształt. Poczuj swoje palce, skup uwagę na swoich łydkach. Poczuj swoje uda, pośladki, brzuch, plecy, ręce i głowę. Usłysz dźwięki wokół siebie. Poczuj powietrze. Poczuj zapachy, które cię otaczają. Zwróć uwagę na swojego sprzymierzeńca, który jest przed tobą. Przyjrzyj się mu dokładnie. Jak teraz wygląda? Jaką ma strukturę jego ciało? Jak pachnie? Jakie ma nastawienie? Zadaj mu teraz dwa pytania. Powtarzaj za mną. Jak będziesz mnie wspierał? I jak mogę Cię zawołać? Wciąż z zamkniętymi oczami usiądź w miejscu, w którym widzisz swojego sprzymierzeńca. Daj sobie chwilę, aby poczuć się nim. Odpowiedz teraz na te pytania. Będę Cię wspierał. Zawsze pojawię się, gdy. Wciąż z zamkniętymi oczami wróć teraz na swoje miejsce. Poczuj się znów sobą. Daj sobie chwilę.
Kiedy będziesz gotowa, zaproś sprzymierzeńca do swojego wnętrza. Poczuj, jak stapia się z tobą i staje się integralną częścią ciebie. Pobądź chwilę w tym uczuciu. Kiedy zechcesz, otwórz powoli oczy. Poruszaj się na krześle, poruszaj palcami. Weź głęboki wdech i wydech z dźwiękiem i zanotuj swoje dzisiejsze spotkanie. Narysuj te postaci, które widziałaś. Zapisz wnioski, przemyślenia, wglądy. I wracaj do tej metody, kiedy tylko poczujesz taką potrzebę, a najlepiej każdego dnia. Dziękuję Ci za to, że przetransmutowałaś tę energię.